No, witam Was. No i chcieliśmy tu Wam życzenia złożyć no, bo na Boże Narodzenie i, i, i na Nowy Rok. I chcieliśmy podziękować tutaj, ja szczególnie chcę podziękować Miłoszowi. O, Zetor Super pięćdziesiąt narysował, no taki chłopiec z przyczepą. No i tutaj kartka i pozdrowienia od rodziców, no z Ludwinowa. I dziękuję Wam za ten kłębek sznurka. No super, naprawdę tych sznurków to już trochę mamy, <laughs> teraz tylko aby pole było.
No i dostaliśmy też razem z tym sznurkiem to brakujące ucho do, do silnika, tam na, na szpilkę od głowicy. To już teraz mamy nawet trzy sztuki nam się udało zebrać. To też dzięki serdeczne, lada dzień uzupełnię w czterdziestce, tylko trzeba jeszcze pomalować.
No i tu pozdrawiam Stefana z P O M Dobrzany, no. Wszystkiego dobrego. Później Józef z Łowicza, Krzysiu ze synem Pawłem z Redy. No dziękujemy Ci za tego smacznego łososia. No naprawdę nie wiedziałem, że to takie duże te łososie y, są w sumie. Ja to myślałem, że to trochę większe od śledzia, a to, to jest no taki duży, taka duża <laughs> ryba, że faktycznie. No serdecznie Ci dziękuję. No, no i, i teraz chciałbym jeszcze też pozdrowić Krzysia z Warszawy. No. E, Janka z Górowo Iławeckie. No też kawał stąd od nas daleko, bo to ta prawie już tam w tamtej stronie pod Związkiem Radzieckim, tam od strony Gołdapi, no, no naprawdę bardzo daleko. No i co jeszcze mnie tu z, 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 zadowoliło, z Niemiec życzenia przyszły, no, od Tomka i Justyny i ośmiotygodniowy Jureczek, Jerzy znaczy się, no. Super, naprawdę jestem zadowolony. Dostaliśmy piękne kalendarze, no.
Między innymi taki kalendarz z traktorami z D D R, czyli byłego N R D.
D D R-u, no.
Także ciekawy ten.
No i tutaj takie, no coś pięknego.
No, dziękujemy Wam.
I być może któryś z tych kalendarzy po nowym roku trafi na przykład na aukcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na Allegro, także będziecie mogli coś tam wylicytować i przy okazji pomóc. A jeszcze taka informacja, że teraz robimy sobie przerwę świąteczną z filmami i widzimy się dopiero po nowym roku, będziemy coś nowego nagrywać. Teraz ewentualnie gdzieś tam w święta i między świętami a Nowym Rokiem może coś z zaległych materiałów, materiałów jeszcze wrzucimy, ale tak jak mówię, robimy sobie małą przerwę, żeby trochę odpocząć po tym trudnym roku.
No i, i trochę mamy innych obowiązków, naprawdę trzeba to wszystko jakoś tak zrobić, żeby to, no i was w sumie zaspokoić, na, na, na pewno zrozumiecie to. No gdzieś teraz dopiero by wyszedł jakiś filmik gdzieś koło czwartego stycznia dopiero, no, na nowy rok. No na, naprawdę, no. Ja wiem, że tęsknicie, ja też za wami tęsknię, no. No bo takiego dajecie mi taki, taki, dolewacie mi oliwy do ognia w sumie, że ja jakoś tak ciągle się zobowiązuję jakoś coś tam nagrać z Pawłem razem.
No i co? I życzymy Wam wszystkiego najlepszego na święta, zdrowia przede wszystkim, no i oby ten przyszły rok był lepszy, no myślimy, że lepszy od, od tego obecnego i żeby już takich niespodzianek różnych nie, nie było, że, że nie moglibyśmy się spotkać na imprezach i tak dalej, także oby ten przyszły sezon już tak wrócił do normalności, żebyśmy się od początku, od maja, w sumie od początku maja, tak jak to zwykle było, mogli aż praktycznie do października spotykać na różnych imprezach.
No i żeby ten wirus, już, już nie było tego wirusa, żeby tej pandemii, no, bo naprawdę przysporzyła ta pandemia nam trochę też kłopotu, nie tylko nam, bo i na pewno i wam, i, i w ogóle zresztą każdy z was obserwuje i w telewizji, w różnych mediach, co się dzieje w Polsce, no, no naprawdę, no.
Także życzymy wszystkim, wszystkim branżom, które w różnych, w różnych sektorach pracują, bo teraz nie mają lekko, to życzymy wszystkiego najlepszego.
I jeszcze ja bym wszystkim kolekcjonerom i ci, co marzą zostać kolekcjonerami, no naprawdę wam życzę kiedyś w przyszłości, żebyście zostali takim kolekcjonerem jakiegoś, no nie wiem, sta-, sta-, starej maszyny jakiejś rolniczej, czy jakiegoś ciągnika, bo na pewno jak już to już marzycie, no. Ja też kiedyś marzyłem, no i widzicie, ja już się teraz doczekałem i marzenie się spełniło w sumie, bo gdzie kiedyś, jak ja jeszcze pracowałem na państwowych, y, czy ciągniku, czy w samochodzie, y, nie, to nawet sobie nie pomyślałem, że kiedyś taki traktor może być prywatny.
Nawet człowiek nie pomyślał, a teraz faktycznie chciałbym jeszcze no, podziękować. Aha, za, za te życzenia przez es em es-a. Ja nie odpisuję es em es-em. Ja mam w sumie, ja jestem stary, telefon mam stary, już trochę podniszczony, bo zresztą ja nie mogę mieć nowego telefonu, bo nieraz mi upada różnie, nieraz coś dźwigam, przy, przyduszę go. No bardzo często, na przeważnie raz w tygodniu wypada mi na posadzkę i rozlatuje się. No to składam go i jakoś funkcjonuje, nie? No, także cię
Także tato es em esy czyta, ale no nie odpisuje, także
nie, odpi-, no, nie odpisuję jakoś tak, zdjęcia nieraz mówicie, wyślę. Panie Franku, ja panu wyślę zdjęcia, mój, te, mój telefon nie przyjmuje <laughs> zdjęć. No, no to, to, to ja to wyślę do Pawła. Ja mówię, to proszę bardzo, no, do, do Pawła, no. No i jeszcze jakby ktoś miał na przykład, teraz są święta i niektórzy sobie taką ozdobę robią, ozdabiają, dekorują sobie traktor, jakąś maszynę rolniczą. Jak macie na przykład takie coś, to y, zróbcie zdjęcie i prześlijcie nam to zdjęcie. No Paweł wyśle na, na naszego dzika ustrojonego, no też. No to, to nie dzik, tylko to jest Ursus trzysta osiem w sumie, nie?
pokażemy Wam naszą C trzysta osiem, a w kolejnych, w kolejnych odcinkach, jak dostaniemy od Was jakieś, jakieś zdjęcia czy nagrania, to, no to też pokażemy, jak, jak inni stroili.
No.
A widziałem już co nieco na Facebooku, że już w Łochowicach jest Zetor dwadzieścia pięć ustrojony, na Śląsku też widziałem Ursus dwadzieścia osiem, tak, tam w okolicach Lublińca, czy w Lubecku w sumie samym chyba, tak? I, no i jeszcze pewnie w Polsce pełno takich jest traktorów, to, czy maszyn ustrojonych, to jak macie coś fajnie ustrojonego, to podsyłajcie zdjęcia.
No, my mamy tego trzysta osiem ustrojone i, i taki kolega tu Wojtek przejeżdża, mówi: Franek, tu światło się świeci w tym dziku. Nie, bo to tak fajnie tak wygląda, jakby reflektor się świecił.